Program Rolnik szuka żony zdobywa coraz większą popularność, a uczestnicy tej randkowej serii cieszą się rosnącym zainteresowaniem. W obecnej edycji jednym z wyróżniających się uczestników jest Marcin, sadownik z Mazowsza, który z sukcesem rozpoczyna swoją przygodę w mediach społecznościowych. Jak zbliżamy się do finału, emocje sięgają zenitu. Rafał zdecydował się na związek z Dominiką, Sebastian ma nadzieję, że Kasia pozostanie przy jego boku. U Agaty na farmie pozostał tylko Irek, choć nie jest pewne, czy ilość pracy na roli go nie zniechęci. Wiktoria i Adam wymienili już pierwsze pocałunki, a Marcin i Ania planują wspólne życie. Czy wszystkim parom uda się utrzymać tę relację na dłuższą metę? Marcin z jedenastej serii Rolnik szuka żony na swoje gospodarstwo zaprosił Roxanę, Magdę i Annę. Ostatecznie to Ania została wybranką rolnika. Para szybko postanowiła zamieszkać razem, a Ania ogłosiła tę decyzję podczas spotkania z matką i siostrami Marcina. Relacja między Anią a Marcinem zaczyna przypominać historię Ani i Grzegorza Bardowskich z drugiej edycji. Ja wierzę w to, że ten cały program i że się spotkaliśmy to przeznaczenie. Odkąd zobaczyłam Marcina w wizytówkach, to poczułam w środku, że to fajny kandydat, mówi Ania w jedenastym odcinku. Marcin, choć poświęcił wiele czasu na udział w programie Rolnik szuka żony, nadal ciężko pracuje w swoim sadzie, co przynosi mu wymierne korzyści. Jego wysiłek został niedawno doceniony nagrodą Mistrz Województwa Mazowieckiego w kategorii Rolnik Agroliga dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Z tej okazji Marcin podzielił się w mediach społecznościowych zdjęciem z pucharem, dodając komentarz, podobno najlepsze jabłka na Mazowszu, przecinek. Wydaje się, że dla Marcina zarówno życie zawodowe, jak i prywatne zaczyna układać się najlepiej, jak można by sobie życzyć. Jego fani nie szczędzili gratulacji, wspólnie ciesząc się z jego osiągnięcia. Komentarze typu najlepsze jabłka, najlepsza dziewczyna, no urodzony zwycięzca czy Ania pomogła w zbiorach to najlepsze. Świadczą o ich ogromnym wsparciu. Gratulacje płynące z różnych stron dodają tylko splendoru temu sukcesowi. Ciekawi jesteśmy, jak potoczą się dalsze losy Marcina i Ani. Czy ich wspólne plany na przyszłość okażą się równie owocne, jak mazowieckie jabłka Marcina? Jak myślicie, czy Ania i Marcin stworzą trwały związek?